Dziś po krótkiej chorobowej przerwie sprawdzimy najciekawsze lifehacki z TikToka. I powiem wam szczerze, warto oglądać do końca, bo dziś zobaczymy największe przedmioty w historii. Tu widzimy bardzo ciekawą rzecz, w której podobno jesteśmy w stanie wejść pod mapę i zadawać obrażenia. To jest taki most, wystarczy tylko wjechać tam samochodem, spaść na niego odpowiednio i jesteśmy pod mapą. Sprawdźmy to oczywiście. Przed nami cel, czyli most na siedlisku samowolki. Naszym zadaniem tak naprawdę będzie zbudowanie rampy z tej oto górki. To jest oczywiście ta górka z głową wilka, która jest zaraz obok siedliska. Jak jesteśmy rozpędzeni, to spróbujmy, bo to nie powinno być skomplikowane. Ale no, przesadziłem trochę z nitrem. No nic, wracamy na wilka i spróbujemy raz jeszcze. Lekcja wyciągnięta, muszę troszeczkę mniej skręcać. Po prostu postarajmy się lecieć w taki sposób. Ty, to się uda chyba. To się chyba u... Nie, no żartujecie sobie. Ty, to się prawie udało, tylko <laughs> zatrzymała mi latarnia. No i powtórka z rozrywki, lecimy, trochę jednak trzeba skręcić. Oj, nie wiem czy dolecę, nie wiem czy dolecę, nie dolecę. Nie, no to jest jakieś, no jakieś to niewykonalne. Prawdopodobnie ostatnia próba, teraz skręciłem na starcie dużo bardziej. Dobra, lecę, teraz już nie... Ej, to, to, to teraz może wyjść? Nie. No, ja już nie wiem, tu chyba trzeba trafić jakoś idealnie w podłogę, znaczy w drogę, a ja znowu w chodnik uderzyłem. Na TikToku naprawdę to wyglądało na łatwą rzecz. Ty, wiecie co, ja po prostu zbuduję sobie rampę troszeczkę z innej strony, troszeczkę bliżej tego mostu, dzięki czemu będę mógł mniej manewrować w locie i może będzie łatwiej trafić. Próba generalna. Lecę. Oj, skręcaj, Manojku. Dobra, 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 ej, dobrze, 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 dobrze. No nie, tu się, to się nie da trafić. Próba numer cztery tysiące. Ty, lecę dobrze, lecę dobrze, lecę dobrze, lecę dobrze, to będzie to. Jestem! Dobra, wystarczyło idealnie tylko wytimingować y, tą skocznię. A, tylko taki problem, że nie wziąłem sobie żadnych itemów tym razem, ale no z tego, co było widać na TikToku, tutaj normalnie możemy strzelać. Wyjść w żaden sposób chyba stąd nam się nie uda, chociaż mogę spróbować na przykład wyjechać. Jakby tak wyjechać? No nie, wyjechać się nie chce dać. O, auto w ogóle zniknęło. A wyjść stąd jakoś mogę? Nie wiem, tędy? No też nie. Chyba jednak utknąłem tutaj już na zawsze. No czekaj, ja mogę na przykład zniszczyć tą? Kurde, no dobra, wiemy już, że można tutaj wejść, więc spróbuję jeszcze raz, ale z itemami zobaczymy, czy można stąd rozwalić na przykład to drzewo. No wtedy będzie to znaczyło, że można stąd normalnie ludzi pokonywać. Ale nie róbcie tego w domu. No i lecimy i chyba znowu się uda. Y, ty, przecież idealnie wylądowałem. Dobra, no teraz idealnie musi być. Jestem, chociaż tak wam powiem, że już na limicie, ale jesteśmy. Po pierwsze, musimy zobaczyć, czy możemy rozwalić stąd drzewo. Mórz, dobra, to jest naprawdę popsute. A mogę to? To też można, czyli oficjalnie stąd można normalnie zadawać damage. Oczywiście przypominam, nie róbcie tego w domu, absolutnie. Sprawdźmy jednak, czy możemy stąd wyjść, na przykład za pomocą impulsa.
Okej, no impuls nie pomoże. Launchpad. No mogę go rzucić nad siebie, ale... Mogę zmantlować na przykład na niego? No nie. To mogę rzucić na pewno. Mogę stąd <laughs> rzucić coś takiego na zewnątrz, to też ciekawe. Jeszcze jeden impuls. No nie, dobra, więc oficjalnie stąd nie można wy... O, ty, tu jest tyrolka. No jest tyrolka, ale nie da się jej złapać w żaden sposób, więc yy, no oficjalnie stąd nie możecie wyjść. Możecie jak najbardziej zadawać damage i strzelać do przeciwników. No i ogólnie całkiem ciekawe miejsce, tylko całkiem ciężko tu czasem wpaść. Tak czy inaczej potwierdzam tego lifehacka, no niezłe to. Tutaj bardzo ciekawy sposób na bardzo szybkie rękawice Sub-Zero. One nie są jakoś mega limitowane, ale dzięki temu podobno w kilka sekund możemy tego Sub-Zero pokonać i mieć darmowe rękawice. Sprawdźmy to oczywiście. Jesteśmy już prawie na miejscu. Z tego co rozumiem, to jest tu na mapie pomiędzy portem a żabami. Wy pewnie już u Sub-Zero byliście, no mi się jeszcze nigdy w życiu nie udało. Dobra, widzę kogoś. Czy to jest Sub-Zero? Dobra, to jest on, więc y, mamy już taki plus. Najważniejsze jednak pytanie, czy on faktycznie ma te itemasy. O kurde, nie trafiłem. Bo technicznie... Yy, udało się. Ty, faktycznie to działa. Aha. No prawie, prawie się pokonałem. Powiem wam szczerze, myślałem, że on będzie miał tylko karabin, no ale nie spodziewałem się, że tak łatwo będzie zdobyć rękawice Sub-Zero. Technicznie to nie jest jakiś mega rzadki item, tam coś leży fioletowego, to to? Nie, ale prawie. No ale jak można go mieć w kilka sekund, czy nadal działa glitch, że tu się robimy tak i tak się to robiło? Okej, nie działa już glitch na mega szybkie teleportowanie, więc oni faktycznie naprawiają te glitche. Ty, ale jestem ciekaw, ile faktycznie zajęłoby pokonanie tego Sub-Zero. Zbiorę szybko jakąś broń zaraz po wylądowaniu i zobaczymy, jak szybko będę w stanie go pokonać. Ile on faktycznie ma H P. Ty! No dobra, powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem, więc chyba faktycznie opłaca się robić tego lifehacka, a jego jak najbardziej potwierdzam, no można go łatwo pokonać. Tutaj nasz rodak Polak pokazuje, jak wejść do pociągu, do sejfu na pociągu, bez otwierania sejfu, czyli możemy iść tam przed wszystkimi graczami. Sprawdźmy to oczywiście. Mamy już termit, który wypada mieć ze sobą. Jesteśmy też w odpowiednim miejscu, żeby był murek, no na koszmarnych kontenerach jest, no i jedzie też pociąg, więc wszystko, czego potrzebujemy, mamy gotowe. Ja tego jeszcze nie testowałem, ale teraz tak, safe gdzie się znajduje, to jest najważniejsze. Safe jest chyba tutaj, o... Więc musimy... E, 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 zejdź! Pociąg, jak widzicie, jedzie teraz bardzo, ale to bardzo powoli, więc my musimy zejść tak w odpowiednim miejscu. No i teraz na przykład schodzimy i ten murek powinien nas wcisnąć do sejfu. Ty, no byliśmy przez chwilę. Dobra, dobra, e, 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 bo tu jakieś problemy się... E! I teraz tak, widzieliśmy safe od środka, byliśmy już tam prawie, ale jednak z jakiegoś powodu nas tam nie wrzuciło. E! Ty, znowu byłem prawie. No właśnie, bo ja widziałem też takiego TikToka, że jak pociąg mocno zakręca, to my możemy jakby... Teraz, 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 teraz. By... Kurde no. Znowu będzie zakręcał, więc ja znowu spróbuję zejść i spróbuję, spróbuję tam wejść. No ale nie, no to tak nie za bardzo chce działać, wam powiem.
Ej, jestem! Nie wiem, jak ja to zrobiłem, po prostu w odpowiednim momencie na zakręcie wszedłem w obramówkę tego. No i jak widzicie, jesteśmy w środku sejfu i to jeszcze zanim ktokolwiek tutaj wszedł i zanim pojawił się jakikolwiek lód. Itemy i skrzynki dopiero pojawiają się w momencie, kiedy ktoś zacznie hakować sejf. No ja jestem na customie sam, jak widzicie, więc no nikt raczej nie przyjdzie. No ale w normalnym meczu możecie tutaj po prostu się zakampić i czekać, aż ktoś otworzy. Na termit był nam potrzebny, bo podobno jesteśmy w stanie go położyć. O, jesteśmy, patrz! Umieść termit i jak to położymy, to podobno jesteśmy w stanie sami zhakować to. Poczekam chwilę i zobaczymy, czy to się otworzy. Jeżeli tak, no to będzie ciekawym sposobem na wyjście stąd. No właśnie, tutaj kolejny błąd, bo żeby to miało sens i móc, y, można było wyjść tym termitem, musiałbym najpierw rozwalić wieżyczki, zanim tu wszedłem. No bo jak widzicie, te wieżyczki po prostu rozwalają ten termit. W tym momencie jestem tutaj uwięziony, ale chcę spróbować jeszcze raz. No to spróbujmy teraz y, tak, jak to się powinno robić. Czyli tak, rzucam tutaj jedną i się chowam. To tak szybko wybucha? Okej, kolejną rozwaliłem, więc nie ma już co nam rozwalać termitu. Weźmy go zatem trochę więcej, no i co? Teraz będę mógł tutaj postawić termit od środka, no ale najpierw musimy się tam dostać. O, teraz to jest idealny, idealny czas. No, jestem! Dobra, tutaj, ta miejscówka, myślę, że dwa razy tutaj na tym mieście portowym tutaj wszedłem. Da się to zrobić, jest to całkowicie, no może nie trudne, ale też niełatwe. I teraz tak, podchodzę i zobaczmy, czy będziemy w stanie sami się dostać, znaczy wydostać. Ty, no chyba będziemy, bo pociąg się zatrzymał. Eee, I tak to wyszło. Otworzyło nam się. Safe jest, nawet utknęliśmy w złocie w tym momencie. No i co, moi drodzy, tak wyglądało wejście do sejfu bez wchodzenia do sejfu. Naprawdę sprytna rzecz, naprawdę fajna rzecz, no ale także bardzo mocna rzecz, więc nie ryzykowałbym tego w publicznych grach, bo wydaje mi się, że za coś takiego można bana już dostać. Tak czy inaczej, tego lifehacka oczywiście potwierdzam. Ten TikTok ma prawie pięćset tysięcy wyświetleń i pokazuje on, jak zatrzymać w bardzo prosty sposób pociąg. Wystarczy ta przenośno-pancerno osłona i dwie budowle i tak naprawdę tyle wystarczy. Sprawdźmy to oczywiście. Mamy przenoosłonę, mamy też miejsce, w którym robił to kolega, więc teraz tak, stawiamy dwie ściany, edytujemy je w następujący sposób, proste. I teraz tutaj w środek, między chyba te, rzucamy przenoosłonę i edytujemy ściany, tak by ta przenoosłona była trochę w ścianie. No wydaje mi się, że to jest coś mniej więcej na kształt tego, co on. No jego przenoosłona trochę bardziej wystawała, ale wydaje mi się, że i tak nie ma to większego znaczenia i zobaczymy. Teraz wystarczy tylko wejść na podwyższenie i oglądać, jak nasza pułapka zatrzyma pociąg. A przynajmniej taki jest plan. Dobra, zbliża się. Tych TikToków widziałem mnóstwo i one miały wszystkie mnóstwo lajków, serduszek, udostępnień, No ten TikTok, którego wam puściłem, miał prawie pięćset tysięcy wyświetleń i z dwadzieścia tysięcy serduszek, więc no to sugerowałoby, że to mogłoby być prawdą. No ale żeby nie zostawić tego w taki sposób, bo może ja coś źle zrobiłem, spróbujmy jeszcze raz. Jestem ciekaw, czy to jest to samo miejsce, ale nie, on chyba robił to, co wtedy ja robiłem w tym miejscu. Wtedy zrobiliśmy tak na równo, a teraz trzeba to trochę bardziej wypuścić do przodu. Idealnie wyliczyłem, wydaje mi się, i puśćmy. I teraz tak, o! To jest tak, jak on miał, jeden do jednego. No teraz to już na pewno jak tu wejdziemy, to zaobserwujemy, jak ten pociąg się zatrzymuje na sto dziesięć procent. No i jedzie nasz artysta, no i naprawdę wierzę, że to się uda. No tych TikToków było mnóstwo, więc ja no nie sugeruję, że TikToki kłamią i na pewno to się uda. sto dziesięć procent. Procent. No liczyłem no troszeczkę bardziej widowiskowe tutaj e, rzeczy, no ale jest jak jest, no mogę jedynie rzucić to apteczką i uznać, że ten lifehack y, obalamy, no nie działa to. Tutaj widzimy sposób na bicie przeciwników w aucie i wiemy już, że kilofem można to robić od bardzo dawna, no ale w tym sezonie podobno można to robić kijem baseballowym i rękawicami Sub-Zero. Sprawdźmy to oczywiście. Mamy wszystkie potrzebne itemy, jest oczywiście kij i są rękawice Sub-Zero, ale najpierw sprawdźmy, czy to działa tak naturalnie, więc ja biję, Gabi teraz troszeczkę podjedzie i zobaczymy, czy jej będziemy zadawali damage. Działa, jak najbardziej. Pewnie część z was o tym nie wie, no ale już to kiedyś testowaliśmy i wszyscy wiedzą, że to działa. Ja atakuję, wsiadam do auta. Ty, no czekaj, coś nie wyszło. O, wszedłem? Ale nie biję. Kurde, a jak wejdę tak bokiem, czekajcie, spróbuję. Spróbuję się sam rozpędzić i po prostu wejść do auta. Ty, no nie mogę wejść do auta. To ciekawe bardzo. Obejrzałem raz jeszcze i Gabi teraz w moją stronę jedzie i oni tak robią, że oni po prostu wbiegają do auta i w ostatniej chwili ciskają i atakują i wsiadają. Jeszcze raz spróbujemy. No nie no, no to za ciężkie jest jakieś. Próba numer dziesięć tysięcy działa! Wystarczy po prostu się rozpędzić, wejść do auta i wtedy od razu wchodzicie i atakujecie, a nie odwrotnie. No ale jak widzieliście, no bardzo dużo damage'u zadałem w tym środku i powiem wam szczerze, no mega mocne to się wydaje. Spróbujmy jeszcze raz, robię coś takiego, dobra, to jest mega mocne i zarazem, jak już ogarniecie, mega łatwe, więc kij mamy za sobą, no ale teraz jeszcze są rękawice. Widziałem na filmiku, że z rękawicami jest dokładnie to samo, więc sprintujemy, wchodzimy i atakujemy. Dobra, powiem wam, ty, to jeszcze chyba więcej damage'u zdaje niż kij. Te rękawice biją szybciej i przez to no Gabi w sekundę prawie straciła całe H P, a timing jest dokładnie taki sam. Ostateczna próba, wchodzimy. Oj, teraz źle wytimingowałem, za późno zaatakowałem. Trzeba to wytimingować trochę lepiej. No, wystarczy wejść, klikacie, bijecie. No i to jest takie proste. Ty wychodzisz z tego auta, bo to cię wyrzuca, czy po prostu wychodzisz, żeby nie paść?
Nie, wychodzę, żebyś mnie nie zniszczył.
No, można i tak. Tak czy inaczej, ten lifehack, no jak najbardziej potwierdzam. Mega to mocne. Na tym TikToku widzimy, że podobno jesteśmy w stanie zdawać podwójny damage z kilofa. Wystarczy wyrzucić nasz kilof, podnieść potem z powrotem nasz kilof i bijemy zamiast dwudziestu czterdzieści. Sprawdźmy to oczywiście. No i mamy kilof, który trzeba. Mam też oczywiście emotkę przygotowaną, żeby w razie co podmienić nasz kilof. No i teraz tak, powinniśmy podejść, podmienić. Ty, co jest? To już nie działa? Mamy kilof, przytrzymuję.
Ej, oni naprawili wyrzucanie kilofa, nie da się już tego zrobić. Czekajcie, ja wyrzucę swoją pozostałą ilość itemów, może to trzeba mieć prosty ekwipunek bez niczego, no ale kiedyś po prostu podchodziliśmy, przytrzymywaliśmy podmianę i nam zamieniało za kilof. Czekajcie, spróbuję jeszcze z innymi itemami, czy może jakimś cudem to zadziała? No ale nie, więc tym bardziej ten TikTok jest już nie do odwzorowania, ale takiego na przykład strzała jak ten można odwzorować, więc nie ma co gadać, ale podwójny damage jest y, obalonym mitem. No i na koniec najważniejszy TikTok, dzięki któremu podobno będziemy mogli stworzyć ogromne przedmioty. Widziałem tych TikToków sporo, więc mam nadzieję, że to działa. Sprawdźmy to oczywiście. No i moi drodzy, mamy wszystko, co potrzeba do najważniejszego glitcha dzisiejszego odcinka. Ja mam wędkę, Gabi ma wędkę, mamy też nasz cel, rybę osłonę, którą planujemy zrobić gigantyczną. Gabi, złapią na wędkę, Gabi złapała i teraz ja powinienem kliknąć. A, może trzeba trochę bliżej na przykład? Kurde, nie wiem, w co ja mam celować tak naprawdę, no bo w to nie, w rybkę też nie, nie no mówcie, nie mówcie, że to już nie działa. A spróbujmy z kijem. Da się w ogóle kij złapać? O!
O! <laughs>
Dobra, i teraz y, ja to wciągam, to jest dłużej, teraz znowu ja łapię. O!
O!
Ale chyba nie urósł, co? Nie no, dobra, urósł chyba trochę.
Jak jest ogromny!
<laughs> Czekajcie, to spróbujemy znowu. O, Gabi złapała!
O!
Ja nie wiem, gdzie mam rzucać. O!
O!
<laughs> Ty, no powiem wam szczerze, to jest chyba największa pała, jaką widziałem. <laughs> Ty nawet blisko nie trafiasz.
No jak?
O!
O!
<laughs> Ty, no powiem wam szczerze, no to jest naprawdę ogromne. A jak ja to teraz złapię do ręki, to co się wydarzy? A, myślałem, że będę miał takiego ogromniastego, wielkiego kolegę w rękach.
Zepsułeś.
No ale dobra, czekajcie, bo ja tutaj wyłowiłem e, gdzieś flopera. Spróbujemy na innym łowisku po prostu gdzieś to jeszcze powiększyć. Ale szczerze, bałem się, że to już naprawione, no ale to jest jeden z ciekawszych glitchy, jaki widziałem w życiu. Dawaj, Gabriela, tego flopera. Ja muszę trafić. O, spróbuj. <laughs> Ja wciągam. On tak bardziej pod tyłem. O! No i co, da się? Jezu, jaki ogromny floper! Ty, o co tam się dzieje na niebie? No jakieś dziwne glicze. No nie, no ciężko będzie już go coś, coś czuję złapać. Ale powiem wam, no to jest zdecydowanie największy floper, jakiego w życiu widziałem. I zgaduję, że największy, jaki wy też widzieliście. O Jezus, to jest floper! Ty, ja nie widzę połowy, <laughs> dobra, widzę już go.
No chowaj.
Co jest grane? Gdzie on ma oczy? Tam są jego oczy. Ty zgadujesz, na powtórce tego nie będzie widać, ale to jest największy floper, jaki istniał, myślę, że w historii światów i wszechświatów. No i chyba nie ma co gadać, no jest to, jest to coś ciekawego. Najadło i uleczyłoby się nim, myślę, że z dziesięć takich serwerów i wysp. No a ten lifehack o dziwo jest potwierdzony.